Cześć, witam Was na kanale Wiślaki.pl w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj powiem Wam 5 powodów, dlaczego Wisła Kraków może wejść do Ekstraklasy. Śledźcie naszego Xa, śledźcie naszego Instagrama, ale śledźcie naszego TikToka. No to lecimy do powodu pierwszego. Wisła Kraków najważniejsze mecze ma już za sobą. Nie licząc meczu z Lechią Gdańsk, Motorem Lublin oraz poniekąd z Miedzią Legnica, Wisła Kraków będzie rozgrywała swoje mecze z drużynami ze środka oraz z dołu tabeli, co na pewno daje Wiśle jakieś perspektywy na łatwe zdobycze punktowe. Oczywiście w tamtym roku Wisła Kraków potrafiła stracić punkty z Zagłębiem Sosnowiec, co zaważyło o tym, że Wisła nie dostała się do Ekstraklasy, ale miejmy nadzieję, że w tym roku będzie zgoła inaczej. Myślę, że też bardzo solidnym argumentem do tego, że Wisła Kraków ma szansę wejść do Ekstraklasy, jest to, że no nie miała tutaj żadnych wielkich roszad w kadrze w okienku transferowym zimowym i no miała jedynie transfery Daviego Bregu, Bilela Omraniego, Chikaczana oraz Karola Dziedzica. No i myślę, że bardzo jest to mądre zarządzanie klubem, gdyż piłkarze mogą się do siebie przyzwyczaić i zacząć grać po prostu lepiej. Kolejnym powodem, dlaczego Wisła Kraków może wejść do Ekstraklasy, jest bardzo dobra atmosfera panująca w drużynie. Widać to na nagraniach na kanale Wisły Kraków i myślę, że dobra atmosfera na pewno może pomóc w awansie Wisły do Ekstraklasy. No i myślę, że jednym z ważniejszych argumentów, dlaczego Wisła Kraków jednak wejdzie do Ekstraklasy, jest to, że nie ma zdecydowanego faworyta, który na pewno wejdzie do Ekstraklasy. Oczywiście mamy takie kluby jak Arka Gdynia, które w tym momencie grają świetnie, jednak trzeba pamiętać, że jest to tylko forma chwilowa i nie należy tego rozpatrywać jako całość rozgrywek. Myślę, że forma Arki jest tylko przejściowa i naprawdę jeszcze zaczną grać słabiej. I myślę, że nie mamy tutaj takiego wyraźnego faworyta, którego jesteśmy pewni, że awansują. Oczywiście, kiedy ktoś nas zapyta, kto awansuje, mówimy Arka Gdynia, Lechia Gdańsk, GKS Tychy. Jednak żadna z tych drużyn nie jest pewnym faworytem. Myślę, że Wisła Kraków może z tego naprawdę skorzystać i zaskoczyć w kwestii awansu. No myślę, że ostatnim, nazwijmy to powodem, jest to, że no jeśli w tym sezonie nie awansujemy, no to tak naprawdę kiedy awansujemy? Opłaty za stadion rosną, Wisła Kraków nie jest w najlepszej sytuacji finansowej. No i obiektywnie myślę, że Wisła no powinna naprawdę w tym sezonie awansować, bo może być bardzo krucho w przyszłym sezonie. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku na naszym kanale. Cześć!